Odświeżanie kultowych filmów zawsze niesie za sobą ogromne ryzyko. Nostalgia to silne uczucie i bardzo trudno zadowolić widzów, według których klasyków się po prostu nie tyka, nawet jeśli od jego premiery minęło, bagatela, trzydzieści sześć lat. We współczesnym kinie to przecież jak wieczność i można wręcz zadać sobie pytanie, dlaczego do tej pory Top Gun nie doczekał się sequela. Tak naprawdę plany na kontynuację pojawiły się już wiele lat temu, jednak rozwój projektu został zastopowany przez śmierć Tony'ego Scotta. Po kilku latach do projektu zaangażowany został Joseph Kosinski, którego pierwszym zadaniem było zainteresowanie Toma Cruise'a do powrotu do roli Mavericka. Jak widać, misja została zakończona sukcesem. Trudno się temu dziwić, bo fabuła nowego Top Guna, choć bliźniaczo podobna do oryginału z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, niesie ze sobą mnóstwo nowości i świeżości, a postaci Pete'a Mitchella należała się kontynuacja, która odrobinę głębiej eksplorować będzie dylematy, z którymi mierzył się i wciąż mierzy główny bohater obu części. Los bowiem ściąga Mavericka z powrotem do Top Gun, gdzie as lotnictwa będzie musiał przygotować grupę młodych pilotów do teoretycznie samobójczej misji. Wśród adeptów znajduje się także Rooster, syn Goose'a, o którego śmierć Maverick obwinia samego siebie. Rooster natomiast obwinia Mavericka o blokowanie jego dążeń do zostania pilotem i zniszczenie jego marzeń. Konflikty więc nawarstwiają się i na pewno trzeba uznać nowego Top Guna za film dojrzalszy i poważniejszy niż swój poprzednik. Nie jest to zbyt wielki wyczyn, ponieważ film Scotta nie zestarzał się zbyt dobrze. Owszem, wciąż wygląda i brzmi cool, ale oryginalny Top Gun mylił toksyczną męskość z duchem zdrowej rywalizacji, a chamskie odzywki z ciętymi ripostami. Nowy Top Gun uaktualnia większość wątków w duchu współczesnego Hollywoodu, jednak robi to w zupełnie nienachalny sposób, co powoduje, że mimo niesamowitego podobieństwa do oryginału sprzed dekad, Top Gun Maverick jest filmem na własnych warunkach, z wyjątkowymi scenami akcji, podkręconą stawką i wiarygodnymi relacjami między bohaterami. No, może z wyłączeniem postaci granej przez Jennifer Connelly, która najwyraźniej miała na planie tylko jedno zadanie i było to zaciągnięcie Toma Cruise'a do łóżka.
We're going into combat on a level no living pilot's ever seen. Not even him.
You think up there you're dead. Believe me.
My dad believed in you. I'm not gonna make the same mistake.
Najbardziej imponującym osiągnięciem Kosińskiego nie jest jednak stworzenie świetnego filmu akcji. Miejmy to już za sobą. Tak, Top Gun Maverick to niesamowite widowisko, absurdalnie proste w swojej konstrukcji, odziedziczonej zresztą po filmie Tony'ego Scotta. Ale właśnie to, co reżyser Niepamięci robi doskonale, to wspaniale łączy stare z nowym. Sekwencja otwierająca nowego Top Guna to wypisz wymaluj otwarcie oryginału, praktycznie nie do odróżnienia.
Później film Kosińskiego, jak przystało na reżysera, który na swoim koncie ma już jeden nieoczywisty sequel, podąża znanymi torami, na każdym kroku dodając odrobinę głębi, czy to bazując na wydarzeniach z poprzedniego filmu lub uaktualniając wątki na współczesne warunki. Połączenie tych wszystkich aspektów daje idealną mieszankę nostalgii i innowacyjności, które potrafią dostarczać podwójną przyjemność w trakcie seansu. Wisienką na torcie jest gościnny występ Vala Kilmera, który mimo poważnych zdrowotnych problemów zgodził się pojawić na ekranie wspólnie z Tomem Cruise'em. Bez niego ten film byłby niekompletny. Oczywiście Top Gun Maverick bogaty jest w głupotki cechujące klasyczne kino sensacyjne. Cały główny wątek ataku na bliżej nieokreśloną bazę wroga, należącą do kraju rządzonego przez zbrodniczy reżim, brzmi jak połączenie amerykańskiego imperializmu z poprawnością polityczną. Postać Johna Hamma to archetypiczny zły bohater, który dla zasady dokucza protagoniście, by na końcu, jak w Familiadzie, machać z uśmiechem za milion dolarów. A jednak forma niezobowiązującego kina akcji przemienia każdy z tych elementów w zaletę, budząc w widzu tęsknotę za odrobinę prostszym kinem. Film Kosińskiego odnosi więc sukces na wielu polach. Przede wszystkim udało się zachować ducha poprzednika, jednocześnie uaktualniając wiele elementów, które zdążyły już obrosnąć patyną. Tom Cruise oczywiście nie zawodzi i ponownie udowadnia, że na polu kina akcji aktor nie ma sobie równych. Fabularną prostotę Top Gun przekuwa w najsilniejszą zaletę, oddając przestrzeń na moralne rozterki i zapierające dech w piersiach sceny w powietrzu. Lepszego blockbustera na początek lata nie można sobie było wyobrazić. Widzieliście już nowego Top Guna? Jak podobał wam się powrót Mavericka? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za obejrzenie tej recenzji. Do usłyszenia następnym razem. Na razie.